Agnieszko, czy tego typu konferencje, tego typu spotkania, Forum Młodych Przedsiębiorców Innowacyjnych jest dla Ciebie jako osoby, która współpracujesz z taką właśnie kategorią osób, taką grupą docelową, dobrą inicjatywą, niefajną, powinno być to organizowane częściej, mniej, jak to oceniasz z swojej perspektywy?
Ja myślę, że każda inicjatywa, która e, pozwala studentom czy ludziom, którzy dopiero zastanawiają się, co w życiu robić, e, i każda konferencja, która pozwala im podjąć decyzję, żeby założyć własne przedsięwzięcie, jest dobra. To, czy one, czy jedne są lepsze, drugie są gorsze, tak jakby rynek to weryfikuje, tak? Takie jest życie. Natomiast e, warto zawsze mówić, warto o startupach, zawsze mówić warto o nowych firmach, przedsiębiorstwach i zachęcać do tego, żeby w Polsce, tak jak mówił na konferencji i na panelu Bartek Gola, nie było miarą sukcesu to, że się pracuje w korporacji, tylko to, że się ma firmę. Po prostu.
Powiedz mi, czy z Twojego punktu widzenia, osoby, która jest bardzo blisko nowych podmiotów, świeżych firm, świeżo budowanych, tego typu rzeczy jak pewnego typu oczekiwanie, moda na, na startupy, na bycie startupem, na zakładanie powiedzmy, że jakichś tam przedsięwzięć, to jest coś pozytywnego, czy widzisz w tym jakiś też element zły, który może temu całemu ruchowi, temu, temu całemu towarzystwu jakoś przyjąć pewną łatkę?
Dobrze jest, że mówimy o tym, e, znaczy dobrze jest, jeżeli premiuje, tak promujemy startupy, natomiast rzeczywiście ma to też swoje negatywne strony, łącznie z tym, że wiele osób tak jakby podejmuje się decyzję o założeniu startupu ze złych pobudek, e, bo mamy łatwe pieniądze, które są przyznawane przez P A R P e, pośrednikom, czyli funduszom e, zalążkowym, czy bezpośrednio poprzez takie rzeczy jak osiem jeden. Natomiast myślę, że im więcej osób, to jak statystyka, tak? Im więcej będzie robiło startupy, to tym więcej będzie tych, które będą robiły dobre i wartościowe firmy. I e, dlatego z jednej strony tak, ta moda może tak powodować, że czujemy się bardzo nasyceni tymi startupami, że słowo startup już nie jest fajne, że wolimy mówić biznes, że wolimy mówić przedsiębiorstwo, czy po prostu zwykła firma, ale jakkolwiek byśmy tego nie nazwali, należy tak to wspierać.